Odcinek 19. O tym lekarze mówią za rzadko. Zęby mogą zrujnować Twoje zdrowie. Lekarz medycyny, chirurg, stomatolog Roman Borczyk.
Zęby przyczyną wielu chorób. Zęby bardzo często są źródłem tak zwanych zębopochodnych ognisk zakażenia. Co to oznacza? Najczęściej dotyczy to martwych zębów. I teraz problem z martwym zębem jest taki, że bakterie są w głównym kanale. Wtedy wszyscy wiedzą, że jak ząb jest martwy, trzeba zrobić leczenie kanałowe, ale są też boczne kanaliki, w których mogą pozostać bakterie pomimo najlepszego leczenia i te bakterie są niedostępne do zdiagnozowania, jaki to rodzaj bakterii przez system odpornościowy, bo normalnie system odpornościowy, jak są bakterie, wysyła komórki zwiadowcze, które mają rozpoznać, jakie te bakterie mają antygeny, no i potem odpowiednie komórki zabijają bakterie. Ale w momencie, jeżeli bakterie są w martwym korzeniu, to komórki odpornościowe, które mają rozeznać, jakie to są bakterie, podchodzą i zaglądają do korzenia i wysyłają do systemu odpornościowego informację, że no jakiś wróg tam jest, ale jakie to są bakterie, nie wiemy, jakieś obce wojsko, ale czy to są Rosjanie, Niemcy, Chińczycy, nie jesteśmy w stanie rozpoznać. I wtedy system odpornościowy mówi, o, to ja będę w stanie podwyższonej gotowości. I bardzo często zdarza się, że zaczyna atakować własne tkanki. To są bardzo często tkanki związane ze stawami, w skórze, ale to też może być we wsierdziu, czyli to nie jest takie bezpośrednio, że bakterie z martwego zęba się przenoszą z krwią do krwiobiegu i powodują stan zapalny w innym miejscu, chociaż takie sytuacje też się zdarzają, ale jest to bardziej złożone, to jest za pośrednictwem systemu odpornościowego. I tutaj przychodzą mi do głowy trzy przykłady. Jedno to była młoda pacjentka, pani doktor, która starała się zajść w ciążę i jej mąż też był lekarzem i oni się starali, próbowali metod in vitro pięciokrotnie i za każdym razem zarodek był odrzucany przez organizm tej kobiety. I ona przyszła, ktoś ją do nas przysłał i miała 4 przednie zęby dolne przeleczone kanałowo przez koleżankę i na pierwszy rzut oka na zdjęciu rentgenowskim to wyglądało poprawnie. Ja mówię, pani doktor, no to wygląda poprawnie, ale ponieważ tam mogą być bakterie, mamy specjalne technologie, gdzie dzięki zastosowaniu ozonu, nanocząstek złota i srebra zwiększamy szansę, że te bakterie przestaną być aktywne, że one przestaną drażnić system odpornościowy, ale oczywiście nic nie mogę obiecać.
No i po zrobieniu leczenia kanałowego tych 4 zębów, w zasadzie to był koniec naszych spotkań, wszystko było poprawnie. I to jest koniec pierwszej części opowieści. Druga część, jakieś 10 lat później, jestem na nartach w Austrii z moimi dziećmi i słyszę, a dzień dobry doktorze, dzień dobry. Ja patrzę, tak, to rzeczywiście ta pani doktor z mężem mają dwoje chłopców. I ona mówi, a wie pan, że po tym leczeniu kanałowym, które zostało u was zrobione, to bez problemu zaszłam w ciążę, w naturalny sposób, mamy dwoje chłopców i to było tak jak szokujące dla wszystkich. Wiemy, że mechanizm był taki, że te bakterie, które były w korzeniach, one były rozpoznawane przez system odpornościowy i jemu się, systemowi odpornościowemu nie podobały inne geny ojca, które były w tym zarodku i dlatego zwalczał zarodek. Drugi przykład to pacjentka, która cierpiała na zanikowe zapalenie nerwu wzrokowego. Żeby złagodzić objawy tej choroby, gdzie ona traciła wzrok, brała od dłuższego czasu hormony sterydowe i przyszła do nas na leczenie kanałowe, ponowne zęba. No powiedzmy, że nie wszystkie metody, które były stosowane, są stosowane, są bardzo dokładne. No i w zasadzie zrobiliśmy to ponowne leczenie, oczywiście z wykorzystaniem mikroskopu, dlatego że ja do diagnostyki kanałów po raz pierwszy zastosowałem w Polsce mikroskop w 1994 roku. No i po tym leczeniu kanałowym pacjentka przyszła za 6 tygodni na kontrolę, na kontrolne zdjęcia rentgenowskie i mówi: doktorze, przestałam brać sterydy, odzyskuję wzrok. I to też było coś takiego, gdzie wiemy, że mechanizm był taki, że system odpornościowy, nie potrafiąc rozpoznać bakterii w martwym zębie, które zostały, był w stanie podwyższonej gotowości, atakował też nerw wzrokowy u pacjentki. I to są takie rzeczy, które są bardzo ważne. Jeżeli chodzi o bezpośrednie działanie bakterii, to pamiętam, jak pracowałem kiedyś na chirurgii szczękowo-twarzowej, byłem konsultantem na oddziale białaczkowym i tam byli pacjenci, którzy byli przygotowywani do przeszczepu szpiku. Była pacjentka, no, która przed tym przeszczepem szpiku miała zostawione dwa korzenie zębów. I kiedy przyszedłem, poproszono mnie o kontrolę, to bakterie związane z tymi korzeniami, ponieważ pacjentka nie miała żadnej odporności, Zrobiło jej dziurę na wylot przez policzek. Zero odporności. Te bakterie się rozwijały tak jak w martwym mięsie. No, wyglądało to dosyć szokująco, pomimo tego, że trzeba było to zrobić ostrożnie, usunąłem te korzenie, opatrywałem ranę. Pacjentka miała zrobiony przeszczep szpiku, po kilku miesiącach spotkałem ją na ulicy. Patrzę, nie ma dziury w policzku, wszystko się wygoiło. Czyli organizm ma bardzo duże zdolności regeneracyjne pod warunkiem, że może poprawnie działać. Przychodzi mi do głowy też pacjentka, która miała mieć do usunięcia korzenie zębów, ale ona stwierdziła, że ona jeszcze jedzie, starsza pani, że jeszcze jedzie nad morze, na wakacje. Chociaż zalecaliśmy, żeby to odsłonąć pilnie. Wysoka temperatura sprzyjała rozwojowi bakterii i pacjentka, kiedy wróciła z urlopu, to mówi, no, że ona zaciskała zęby, że ją to tak bardzo bolało. Ropień był tak duży, że był w okolicy gardła. No i tutaj oprócz samego usunięcia zębów trzeba było zrobić nacięcie, ewakuować tą ropę. Wszystko skończyło się dobrze. Natomiast musimy pamiętać, że bakterie związane z zębami to są bardzo często bakterie beztlenowe, które są bardzo agresywne i radzą sobie w takich miejscach, gdzie nie ma tlenu, gdzie nie ma konkurencji bakterii tlenowych, czyli one tam są bezkarne. I jeżeli są związane z martwymi zębami, to praktycznie nie da się ich zlikwidować antybiotykiem podanym doustnie. Stąd warto dbać o to, żeby zęby były żywe, żeby były prawidłowo przeleczone kanałowo, jeżeli już muszą być martwe. I warto to kontrolować na zdjęciach rentgenowskich. Jeżeli chodzi o to, jak zęby mogą wpływać na zdrowie, to mogę też powiedzieć o sobie. Kiedy byłem studentem, miałem przeprowadzone na studiach przez moją ówczesną narzeczoną leczenie kanałowe górnej czwórki. To jest taki ząb, który najczęściej ma dwa kanały. Jeden z nich jest szeroki, to jest kanał podniebienny, jeden jest wąski od strony policzka i ten wąski kanał był niedopełniony. Wtedy na klinice, na zajęciach nie było do dyspozycji zdjęć rentgenowskich, więc to wszystko było robione pod okiem szkolących, no tak na oko. I miałem później na kontrolnych zdjęciach niewielką, ciemną plamkę przy wierzchołku tej czwórki, ale ten ząb mnie w ogóle nie bolał, więc nic sobie z tym nie robiłem, to mnie w ogóle nie bolało.
I to jest koniec pierwszej części opowieści. Druga część opowieści to jest 20. Ja byłem 20 lat później, kiedy kolega, który miał robić kurs z leczenia kanałowego, endodontycznego dla lekarzy, przyjeżdżali też lekarze z zagranicy, mówi: doktorze, ta pacjentka, która miała być, na której miałem pokazać, jak to robię, zachorowała, to co, odwołujemy ten kurs? Ja mówię: wiesz co, nie, ja mam taki jeden ząb, który jest niedokładnie przeleczony, to poprawisz to na mnie, lekarze będą się przyglądać. I to jest koniec drugiej części opowieści. Trzecia część opowieści, 2 lata później mamy drewniany domek w górach, gdzie w połowie góry tam ciężko dostać, rzadko zaglądamy, jeszcze rzadziej do szuflad. I otworzyłem szufladę w kuchni i wysypało się pełno syntetycznej kodeiny. Ja mówię, co jest? Jakiś narkoman? Puknąłem się w głowę, bo przecież ja 20 lat kaszlałem. Byłem diagnozowany w szpitalu, czy mam raka, czy gruźlicę. 20 lat kaszlałem z powodu tego właśnie zęba. I to po tym leczeniu kanałowym przeszło jak ręką odjął w ciągu jednego dnia. Normalnie w czasie takiej rozmowy tu musiała stać szklanka, gdzie popijałem wodą i połykałem syntetyczną kodeinę przeciwkaszlowo. To był jedyny sposób, w jaki mogłem funkcjonować. I przyczyną tego kaszlu był ten jeden ząb, gdzie system odpornościowy wysyłał zwiadowców, dochodziły komórki do wierzchołka korzenia, ale nie mogły już wejść do środka. I mówiły, no jakieś bakterie tam są, nie jesteśmy w stanie rozpoznać antygenów. I mój system odpornościowy walczył z niegroźnymi bakteriami, które są w powietrzu, wirusami, które pojawiały się u mnie po tej lewej stronie, na tylnej ścianie gardła. Cały czas mnie to drapało, no i musiałem kaszleć. W związku z tym bakterie mogą być odpowiedzialne, które są związane z zębami, za problemy, które mamy, wszystkie problemy związane z autoimmunologią, choroba Hashimoto. W pierwszej kolejności trzeba wykluczyć zębopochodne ogniska zakażenia.